Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kwarantanna, dzień kolejny. Prawdopodobnie bardzo dużo z Was, podobnie jak ja, zaszyło się w domu. Jeżeli nie musi, to nie wychodzi. To jest prawidłowa postawa w tym momencie. Więc mam czas nadgonić troszeczkę zaległych materiałów i czeka u mnie od dłuższego czasu taka paczuszka, prowizoryczna paczuszka od Red trzy D Cat. Nią się zajmiemy za chwilę. Tutaj mamy coś, co pomoże w wizualizacji jednego z gadżetów, czyli druk trzy D. Wchodzimy troszeczkę w tematykę druku trzy D. Zleciłem mojemu koledze troszeczkę rzeczy do wydrukowania. Zobaczycie, jak to wygląda w praktyce, jaki jest efekt, mniej więcej jakie są możliwości, jeżeli chodzi o druk trzy D i co tam sobie wyfantazjowałem, a być może sami będziecie mieli okazję coś z tego uzyskać. Więc zapraszam Was serdecznie na wideo, w którym omówimy troszeczkę tematykę możliwości druku trzy D. Jedziemy! To tak, to jest taka prowizoryczna paczuszka, tak jak mówiłem. Nią się zajmiemy za momencik, bo tam jest bardzo dużo różnych rzeczy. Natomiast zacznijmy od tego. Po wyjazdach zbieram bardzo dużo różnego rodzaju kartek z autografami. Czasami to są nalepki, czasami to są widokówki. Tutaj akurat mamy sam format A pięć, o ile się nie mylę, zgromadzony. I miałem troszeczkę problem, bo tych kartek mam już kilkadziesiąt, a może nawet z dwieście, z trzysta, nie liczyłem szczerze mówiąc. I one zawsze leżały na półce. Brakowało mi troszeczkę takiego segregacji tego. Wiecie, że jestem gadżeciarzem i lubię takie rzeczy segregować, lubię dbać o to wszystko, co zbieram, bo to są fajne pamiątki z wyjazdów z kilku ostatnich lat i nie tylko. Więc wpadło mi do głowy, że pierwszą rzecz, jaką będę chciał na pewno, żeby została stworzona, to ekspozytor, tak żeby to na półce ładnie wyglądało. I doczekałem się. Dotarły do mnie ekspozytory sztuk pięć. Tutaj mamy jedną przykładową sztukę, jak to wygląda. Widzicie logo, więc jest ładnie obrandowane. Gładziutkie kolorystyka, czyli kolor filamentu taki jak chciałem. Oczywiście też macie okazję w pewien sposób skorzystać z usług Red trzy D Cat, czyli tutaj mamy akurat logo, jego tutaj też w sumie z, z tego co możecie zauważyć. I chciałem wykorzystać to jakoś na swoje własne potrzeby. Tutaj zobaczycie, gdzie mnie fantazja poniosła. Teraz widzicie akurat na żywej tkance, jak to wygląda, a tak, żeby jak prezentuje się to na półkach. Wreszcie wygląda to jakoś porządnie. Jest, można powiedzieć, tak dosyć bardziej pokazowo zrobione. A o to mi chodziło też, bo to jest jednak dobytek troszeczkę kilkuletni i zawsze milej to poprzeglądać. Oczywiście wygląda to fajnie, działa to fajnie. Jedna wielkość, tak sobie umyśliłem, oczywiście wielkość mogłem troszeczkę pogrymasić. Ja stwierdziłem, że skorzystam z jednego gabarytu, jeżeli chodzi o ekspozytor, a tam będę po prostu wkładał już różne gabarytowo kartki, bo mam to posegregowane, jeżeli chodzi o wielkość bajera. No to mamy, że tak powiem, część pierwszą wykonaną, jeżeli chodzi o to, co akurat zleciłem i jaką miałem fantazję. Teraz zajmiemy się tym pudełeczkiem. Ekspozytor odstawiam na bok. I teraz zobaczymy, czy ja pamiętam, jak to się otwierało, bo pamiętam, że po raz pierwszy, tak, ja tam już zaglądałem, żeby zobaczyć, jak to wygląda, troszeczkę to poukładać. Więc wszystko macie okazję się zapoznać, jak to tutaj wygląda.
Prosty, ale bardzo taki elegancki sposób branżowy. I tutaj mamy już masę różnych rzeczy, więc chyba przystąpię do tego w sposób bardzo klasyczny, jeżeli chodzi o unboxingi, czyli odkładam to na bok, a z Wami się będę po kolei dzielił tym, co w tej paczce możemy znaleźć. Jeszcze w tamtym roku miałem okazję Wam się pochwalić, że dostałem taki fajny branżowy nożyk. W końcu, żeby te unboxingi nie wyglądały tak kiepsko i bidnie, bo zawsze było dużo problemów i zabawy z otwieraniem, przecinaniem taśm i tak dalej. Więc to jest gadżet z tamtego roku, dorzuciłem go dodatkowo poglądowo jako możliwości, czyli wszystko, co zostało upchnięte, jeżeli chodzi o zlecenie i o rzeczy, jakie udało mi się uzyskać od Patryka, czyli wykonawcy. Po jakimś czasie oczywiście fantazja mnie poniosła i poprosiłem o swój własny nożyk z logotypem. Taka dosyć pierdółka, ale mi się wydaje, że fajna, ładnie wykonane. Efekt zamierzony jak najbardziej spełniony. To jest nowość, to mieliście okazję widzieć w unboxingach już w tamtym roku. Oczywiście to jest logo, jeżeli chodzi o Red trzy D Cat. Ja Wam na pewno zamieszczę linki, jakieś takie odnośniki, żebyście mogli namierzyć sobie ten fanpage. Ewentualnie może przyjdzie Wam jakaś fantazja, jeżeli chodzi o druk trzy D, będziecie chcieli zapytać się o koszty wykonania różnych elementów, a może macie znajomego, który będzie poszukiwał druku trzy D, więc możliwości jest. Jak widać, można wykręcić tutaj tą śrubkę, można wymienić nożyk, więc to nie jest jednorazowe. A to z tego co widzę, to jest zwykłe ostrze, jakie możemy znaleźć w tych takich typowych przecinakach yy, gospodarczych. Nie wiem, jak to nazwać w sumie. Sami widzicie, lecimy po kolei. Dwa nożyki. Teraz muszę tylko przypilnować, żeby nie rozciąć tutaj podłogi, że tak powiem. I tak, po kolei. Już widzicie, co tutaj jest. Podpis druga klasa, czyli troszeczkę mniej prawdopodobnie był zadowolony z jakości tych wydruków. Tutaj mamy kolejne breloczki. Tak, to są breloczki już zgodnie z tym, co możecie widzieć. Czekajcie, próbuję coś zrobić. Tak. Pierwsza klasa i druga klasa, więc to mógłby być odrzut, ale stwierdził, że nie będzie tego wrzucać, bo prawdopodobnie to wykorzystam, nawet jeżeli ma jakieś drobne ubytki i bardzo dobry pomysł. Ta koncepcja wydaje się jak najbardziej słuszna. Ja nie będę wszystkich odpakowywać, pokażę Wam te pierwszej klasy. No tutaj widzę, że jeszcze mamy dodatkowo pochowane troszeczkę <laughs> z bardzo czułym słowem złom, więc widzę z grubsza, że to źle nie wygląda nawet pod tą folią, ale prawdopodobnie wkradły się jakieś niedoskonałości. Ja Wam pokażę te główne breloczki, bo tak. Z tego, co możecie zauważyć, zamówiłem w końcu troszeczkę takich swoich, nazwijmy to firmowych breloków, żeby mnie i kilka osób to ucieszyło. Też będziecie mieli okazję je dostać w swoje ręce, jak rozpocznie się sezon motoryzacyjny, ale o tym powiem troszeczkę więcej w kolejnej części materiału. Więc tak to... Już rozpierdol człowiek robi. Tak to wygląda. W fokusie łap się.
Szczerze mówiąc, jestem zadowolony z jakości. Wygląda to naprawdę spoko. Nie jest duże przede wszystkim, więc nie powinno być pod tym względem problemów, że będzie za dużo miejsca w kieszeni zajmować. I co najważniejsze, nie jest łamliwe. Się bałem, że przyłożę troszeczkę więcej siły. Z tym się szczerze mówiąc kojarzy druk trzy D na samym początku. Że te rzeczy będą bardzo, bardzo filigranowe w fokusie łapsie i będzie bardzo, bardzo łatwo je złamać, a trzeba by przyłożyć naprawdę dużo siły, a chodzi o to, żeby to się nie złamało samo sobie w kieszeni. Taki jeden breloczek noszę już, o ile się nie mylę, blisko miesiąc w kieszeni, nie został połamany, uszko się nie naderwało też, więc to jest bardzo dobry znak, jeżeli chodzi o trwałość. Ja wysłałem po prostu logo, wysłałem wymiary i reszta została zrobiona podług mojej myśli i pomysłu, więc w końcu, że tak powiem, doczekałem się takich kilku rzadkich, bo nie każdy w sumie ma takie breloczki, a dla mnie to jest mała rzecz, która cieszy, więc doczekałem się takich brandingówek swoich. Już to odłożę na bok. Więc rzeczy jest oczywiście troszeczkę więcej. Sięgam do paczki, wyjmuję kolejną rzecz, czyli moja kolejna szewska fantazja. Ilość sztuk wypisana, czyli mogę spokojnie teraz powiedzieć, że kultowa BellaKutaneska doczekała się swego odzwierciedlenia, jeżeli chodzi też o breloczek. Trzymam go za uszko. Ja wysłałem tylko czcionkę i zarys grubsza, jak to ma wyglądać. Resztę już otworzył sam projektant, więc bardzo fajna bajera, prosta rzecz, a cieszy, według zamysłu. Kolor filamentu oczywiście wybrałem pod yy, kolor logotypu i kolor takiego brandingu swojego, jednak trzymam się białego, niebieskiego, jasno-niebieskiego i takiego jaskrawego niebieskiego. To podchodzi bardziej pod ten jaskrawo-niebieski, tak mogę spokojnie powiedzieć. Więc mamy też takie breloczki. Będziecie mieli szansę je zgarnąć, żeby nie było. To nie jest temat, który będę trzymał dla siebie tylko i nie dam nikomu, ale będę też miał okazję Wam podczas wyjazdów w jakiś sposób przekazać część z nich za dosyć skromną opłatę, jeżeli będziecie chcieli takie coś dla siebie, bo to jest raczej unikat, więc nie mogę tego niestety rozdawać tak jak wlepki, a wlepki zawsze możecie dostać u mnie, jeżeli spotkamy się na jakimś wyjeździe. A na motorki jeszcze w Sandomierzu kto był, to miał okazję dostać nawet kalendarz za darmo. Zostało mi troszeczkę kalendarzy, więc za symboliczną kwotę do puszki rozdawałem pozostałe kalendarze, więc taka bajera, to taka bardziej ciekawostka, easter egg. Mamy dwa pudełeczka. Pudełeczko numer uno i to są, ja to nazywam bardziej moje osobliwe zamu- zamówienia, czyli rzeczy, Widzicie, tutaj jest kolejna partia breloków. Ja nie będę wszystkich wyjmować, bo nie widzę sensu, ale moja kolejna fantazja poniosła mnie, żeby stworzyć breloczki M Garage Drift Team, czyli team, z którym współpracuję już bardzo, bardzo długo, żeby też były ich breloki i w ogóle w jaki sposób... Oj, fokus nie może się złapać coś. No, ma z tym problem. I w ogóle w jaki sposób drukarka i druk trzy D będzie w stanie... O, fokus jest. I w ogóle jak drukarka i druk trzy D będzie w stanie wyratować się z tego, że ta M K zawsze w logotypie była troszeczkę wyalienowana, a pomimo tego trzymać się całości. I jak widać, da się to zrobić w pewien sposób. Dałoby się ją oczywiście wyłamać, ale to trzeba by przyłożyć troszeczkę siły, a nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby przy luźnym pchnięciu ona sama nie wypadała. Więc też można powiedzieć, że doczekałem się takich breloków i mogłem spokojnie powędrować między ludzi w ekipie. A Wam w tym momencie może zapalić się lampka, że tak, możecie wykonywać zamówienia, jeżeli chodzi o swoje breloczki i o swoje różne rzeczy. Też to jest pierwsza rzecz, która przyszła mi do głowy, żebym chciał skorzystać z tego. I mamy kolejne opakowanie, już w tym wypadku przedostatnia rzecz, czyli tu też są breloczki z tego co widzicie, tylko one są jeszcze w stanie przedlakierowania. Prawdopodobnie polakieruję je na żółto, czyli kolejna ekipa, z którą współdziałam od dłuższego czasu, a mianowicie to jest próba autofokusa znowu, że się połapie. Tak jest. Lostar Drift Team. Też chciałem, żeby spróbował stworzyć troszeczkę takich breloków. W jaki sposób to wyjdzie, w jaki sposób wymanewruje, bo wiele współczesnych logotypów, a wiadomo, że to na logotypach się opierają jednak projekty takich breloczków. Wiele współczesnych logotypów ma dosyć trudną strukturę i taka na przykład BellaKutaneska jest bajerancko łatwa, jeżeli chodzi o zrobienie, bo to jest po prostu czcionka, zsunąłem ze sobą te litery w projekcie, do tego dowalony hashtag ucho, a tutaj jednak mamy troszeczkę więcej elementów, mm, mogę powiedzieć spokojnie niepłaskich, wielopłaszczyznowych, tylko nie wiem, czy to obiektyw w tym momencie złapie. Więc możliwości troszeczkę jest, jak widać ten druk się bardzo fajnie spełnił. A na sam koniec oczywiście logo. Dam Wam oczywiście odnośnik do jego fanpage'a pod koniec filmiku, a także na Facebooku umieszczę bezpośrednio. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania o wycenę, o projekty, o możliwości, już widzicie, jakie są z grubsza możliwości, jeżeli chodzi o druk trzy D. Może mnie fantazja poniesie i może coś więcej stworzymy za jakiś czas. Tak wygląda, mogę powiedzieć spokojnie, pierwszy sort gadżetowy, jeżeli chodzi o możliwości druku trzy D i to, gdzie fantazja mnie poniosła. Ja Wam w tym momencie serdecznie dziękuję, że oglądaliście wideo. Mam nadzieję, że troszeczkę przybliżyłem Wam, jakie możliwości daje druk trzy D. Jeżeli macie ochotę, piszcie jak najbardziej do Red trzy D Cat i będziecie mieli okazję dzięki temu stworzyć troszeczkę. Być może macie fantazję na coś, co od dłuższego czasu Wam brakowało, a druk trzy D będzie w stanie zaspokoić Wasze pomysły, a być może chcecie po prostu troszeczkę gadżetów brandingowych, tak jak ja chciałem i, I widać, że udało się je uzyskać w pełnej krasie. Dziękuję bardzo, trzymajcie się zdrowo, dbajcie o siebie i mam nadzieję, że zaraz jak kwarantanna minie, widzimy się podczas pierwszych wyjazdów i będziecie mieli okazję na pewno nabyć część z tych rzeczy u mnie. Prawdopodobnie za jakieś pięć, maksymalnie dziesięć złotych sztuka, jeżeli chodzi o BellaKutaneska czy te moje breloczki. Zobaczę, jakie będzie zainteresowanie. Trzymajcie się, cześć!